Czy powiedziano ci kiedyś, że chodzenie to klucz do długiego życia? A co jeśli powiem ci, że zbytnie poleganie na chodzeniu może nie być najlepszą strategią, by dożyć dziewięćdziesiątki w dobrym zdrowiu? Oczywiście chodzenie jest korzystne, ale to nie jest pełna odpowiedź, zwłaszcza gdy się starzejemy. W rzeczywistości istnieją inne aktywności, które pomagają zachować niezależność, sprawność i siłę znacznie skuteczniej niż samo stawianie jednej stopy przed drugą. W tym filmie omówimy pięć rzeczy, które są znacznie skuteczniejsze dla długowieczności, pomagają pozostać aktywnym i wolnym od kontuzji przez wiele lat. Do końca tego materiału możesz się naprawdę zdziwić, co tak naprawdę utrzymuje ciało w dobrej formie wraz z wiekiem. Zostań z nami do końca, bo te wskazówki mogą dodać ci lat życia i sprawić, że te lata będą znacznie przyjemniejsze. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij ten przycisk, żeby nie przegapić kolejnych filmów, które pomogą ci żyć lepiej i dłużej już teraz. No to zaczynamy. Numer jeden. Trening siłowy utrzymuje niezależność. Wiele osób myśli, że dopóki chodzą, pozostaną silne, ale prawda jest taka, że samo chodzenie nie buduje takiego rodzaju siły mięśni, jakiego naprawdę potrzebujesz, by pozostać niezależnym w starszym wieku. To właśnie trening siłowy, nawet z lekkimi ciężarami czy taśmami oporowymi, naprawdę pomaga utrzymać mięśnie, które wspierają stawy, poprawiają równowagę i zapobiegają groźnym upadkom. Chodzenie niewiele daje górnej części ciała, mięśniom głębokim brzucha, czy nawet niektórym kluczowym mięśniom nóg, które z wiekiem słabną. A kiedy te mięśnie zanikają, nawet proste czynności, jak wstanie z krzesła, niesienie zakupów czy wsiadanie i wysiadanie z auta, stają się dużo trudniejsze niż powinny być. Badania pokazują, że osoby po sześćdziesiątym piątym roku życia, które wykonują trening siłowy choćby dwa razy w tygodniu, zmniejszają ryzyko złamań, poprawiają równowagę, a nawet funkcje poznawcze. I nigdy nie jest za późno, by zacząć. Nawet jeśli nigdy wcześniej nie podnosiłeś żadnych ciężarów. Twoje ciało nadal może budować siłę w każdym wieku. Prosta rutyna z użyciem taśm oporowych, lekkich hantli, czy nawet ćwiczeń z własnym ciężarem ciała, jak przysiady czy pompki, może zrobić ogromną różnicę. Kluczem jest regularność. Zaledwie kilka minut dziennie może znacząco wpłynąć na Twoją mobilność i jakość życia. Pomyśl o tym tak. Za każdym razem, gdy dajesz mięśniom wyzwanie, mówisz swojemu ciału: hej, nadal potrzebuję tej siły. A ono odpowiada, utrzymując cię silnym, zwinnym i niezależnym. Więc jeśli chcesz chodzić mniej, ale poruszać się lepiej, trening siłowy to właściwa droga. Numer dwa. Trening równowagi zapobiega upadkom, które zmieniają życie.
Jednym z największych zagrożeń, jakie pojawiają się z wiekiem, nie jest tylko utrata siły, to utrata równowagi. Chodzenie pomaga w ogólnym poruszaniu się, ale nie angażuje mięśni stabilizujących, które utrzymują cię w równowadze wtedy, gdy najbardziej tego potrzebujesz. Szybki zły krok, nierówna powierzchnia czy sięgnięcie po coś zbyt daleko mogą doprowadzić do upadku, a dla wielu osób po sześćdziesiątym piątym roku życia jeden upadek może zmienić wszystko, prowadząc do złamań, długiej rehabilitacji, a nawet utraty niezależności. Kluczem do zapobiegania temu nie jest tylko więcej chodzić, to trening równowagi. Proste ćwiczenia, takie jak stanie na jednej nodze, chodzenie stopa za stopą, czy nawet kontrolowane ruchy na podkładce do równowagi, mogą znacząco poprawić stabilność. Tai chi i yoga również świetnie się do tego nadają, ponieważ uczą ciało kontroli ruchu przy jednoczesnym zachowaniu środka ciężkości. I najlepsze w tym wszystkim, nie potrzebujesz siłowni. Wystarczy kilka minut dziennie. Ćwiczenia równowagi w domu mogą wyostrzyć refleks i wzmocnić mięśnie odpowiedzialne za utrzymanie pionu. Badania wykazały, że osoby starsze, które wykonują ćwiczenia równowagi zaledwie trzy razy w tygodniu, zmniejszają ryzyko upadku prawie o połowę. Tu nie chodzi o unikanie ruchu, ale o to, by każdy krok był kontrolowany i pewny, bo pewność w ruchu to pewność w życiu, a to wolność, którą warto chronić. Jeśli nadal oglądasz ten film i uznajesz te wskazówki za wartościowe, napisz w komentarzu słowo dwa, żebym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam to zrobić i włączyć powiadomienia, żeby nie przegapić żadnych kolejnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Przejdźmy dalej. Numer trzy. Trening siłowy buduje odporność, której potrzebujesz. Chodzenie jest dobre dla ogólnego ruchu, ale nie wystarcza, by zachować jedną z najważniejszych rzeczy, jakiej potrzebujesz z wiekiem – siły mięśniowej. Z biegiem lat utrata mięśni staje się jednym z największych zagrożeń dla niezależności. Wpływa na wszystko, od łatwości wstawania z krzesła, przez noszenie zakupów, po wchodzenie po schodach czy utrzymanie dobrej postawy. Bez siły codzienne zadania stają się męczące, ludzie zaczynają mniej się ruszać i tworzy się błędne koło, które przyspiesza proces starzenia. Dobra wiadomość, można to odwrócić. I nie wymaga to ciężkich treningów na siłowni czy ekstremalnych ćwiczeń. Trening siłowy z użyciem taśm oporowych, ćwiczeń z masą ciała czy lekkich hantli utrzymuje mięśnie aktywne, wzmacnia kości i poprawia metabolizm. Coś tak prostego jak przysiady przy krześle, pompki przy ścianie czy podnoszenie lekkich ciężarków kilka razy w tygodniu może zdziałać cuda. I nie lekceważ siły chwytu. Badania pokazują, że siła chwytu jest bezpośrednio powiązana z długością życia i ogólnym stanem zdrowia. Pewnie zauważyłeś, że osoby, które pozostają silne, wydają się młodsze. Nie tylko fizycznie, ale i psychicznie.
To dlatego, że trening siłowy nie tylko utrzymuje mobilność, on utrzymuje zaangażowanie w życie. Pozwala ci to dłużej robić rzeczy, które kochasz, a właśnie na tym polega prawdziwa długowieczność. Na zachowaniu zdolności do życia na własnych warunkach. Numer cztery. Równowaga i elastyczność pozwalają poruszać się bezpiecznie. Jednym z największych powodów, dla których ludzie zwalniają z wiekiem, nie jest tylko zmęczenie. To fakt, że zaczynają tracić poczucie równowagi. Upadki stają się poważnym zagrożeniem, a wiele osób, często nieświadomie, zaczyna unikać ruchu, by nie ryzykować kontuzji. Ale prawda jest taka. Unikanie ruchu pogarsza sytuację. Im rzadziej ćwiczysz równowagę, tym szybciej ją tracisz. A gdy równowaga się pogarsza, nawet drobny krok może zakończyć się niebezpiecznym upadkiem. Elastyczność również odgrywa ogromną rolę w zapobieganiu kontuzjom. Napięte mięśnie i sztywne stawy sprawiają, że ruch staje się ograniczony, a przez to niekomfortowy, a nawet bolesny. Dobra wiadomość? Równowagę i elastyczność można trenować, a ich korzyści sięgają daleko poza zapobieganie upadkom. Poprawiając równowagę, chodzisz z większą pewnością. Zwiększając elastyczność, poruszasz się z lekkością, a każdy krok staje się łatwiejszy i bardziej naturalny. Najprostszy sposób, by wzmocnić równowagę? Stań na jednej nodze przez kilka sekund każdego dnia. Jeśli to wydaje się zbyt łatwe, spróbuj z zamkniętymi oczami. Joga i tai chi również świetnie pomagają w utrzymaniu elastyczności, a przy okazji poprawiają koordynację i stabilność. Ale nawet jeśli nie robisz formalnych ćwiczeń, po prostu regularne rozciąganie nóg, pleców i ramion robi ogromną różnicę. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te wskazówki za wartościowe, napisz w komentarzu słowo cztery, żebym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam kliknąć przycisk i włączyć powiadomienia, by nie przegapić żadnych kolejnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Przejdźmy dalej. Numer pięć. Aktywność umysłowa i społeczna utrzymuje cię bystrym i zaangażowanym. Twoje ciało nie jest jedyną rzeczą, która potrzebuje ćwiczeń, by pozostać silną. Twój umysł również. Zbyt wiele osób koncentruje się wyłącznie na zdrowiu fizycznym. Tymczasem sprawność umysłowa i dobre samopoczucie emocjonalne są równie ważne dla długowieczności. Wraz z wiekiem ludzie czasem wycofują się z aktywności społecznych, myśląc, że muszą zwolnić albo że nie mają już nic do zaoferowania. Ale takie podejście przyspiesza spadek zdolności poznawczych. Może prowadzić do samotności, depresji, a nawet problemów z pamięcią. Prawda jest taka. Pozostawanie zaangażowanym w życie, społecznie i mentalnie, utrzymuje cię młodym. Świetnie, oto przetłumaczony fragment w tym samym stylu. Naturalny, ciepły i motywujący. Badania pokazują, że osoby, które uczą się nowych rzeczy, prowadzą rozmowy i regularnie angażują swój umysł, żyją dłużej i zdrowiej.
Chodzi o to, by utrzymywać mózg aktywnym poprzez rozwiązywanie problemów, kreatywność i kontakt z innymi. Niezależnie od tego, czy uczysz się nowej umiejętności, regularnie czytasz, grasz w gry strategiczne, czy po prostu prowadzisz ciekawe rozmowy. Każda forma takiej aktywności wzmacnia połączenia nerwowe i spowalnia spadek funkcji poznawczych. Równie ważne są relacje społeczne. Spędzanie czasu z rodziną, dołączenie do grupy społecznej, a nawet regularne rozmowy telefoniczne z przyjaciółmi pomagają utrzymać umysł w dobrej kondycji, a serce pełne. Samotność to ciche zagrożenie dla zdrowia, które wielu z nas lekceważy. A silne relacje to jeden z najlepszych sposobów na długie i szczęśliwe życie. To nie znaczy, że musisz być towarzyski przez cały czas, ale wartościowe interakcje, niezależnie od tego, czy na żywo, czy przez telefon lub internet, robią ogromną różnicę. Sprawny umysł i aktywne życie towarzyskie wspólnie wzmacniają zdrowie. Gdy się śmiejesz, uczysz i rozmawiasz z innymi, obniżasz poziom stresu, poprawiasz nastrój i zwiększasz poczucie sensu, a samo poczucie sensu życia jest powiązane z dłuższym życiem i lepszym samopoczuciem na co dzień. Na zakończenie. Długie i zdrowe życie to nie tylko unikanie złych nawyków, to przede wszystkim konsekwentne robienie właściwych rzeczy. Jeśli kiedykolwiek słyszałeś, że jedynym sposobem na aktywność jest chodzenie, mam nadzieję, że ten film otworzył Ci oczy na inne potężne metody utrzymania siły, mobilności i dobrego samopoczucia. Trening siłowy, ćwiczenia równowagi, rozciąganie, świadomy ruch, a także aktywność umysłowa i społeczna to kluczowe elementy długowieczności. Te nawyki nie tylko pozwalają Ci żyć dłużej, ale też żyć lepiej. Z większą niezależnością, pewnością siebie i radością. Jeśli już stosujesz niektóre z tych nawyków w swoim życiu, gratulacje. Jesteś na dobrej drodze, by pozostać silnym i aktywnym przez długie lata. A jeśli jeszcze nie, pamiętaj, że nigdy nie jest za późno, by zacząć. Małe zmiany wprowadzane regularnie dają ogromne efekty z czasem. Jeden krok w dobrą stronę może zmienić wszystko. Dziękujemy, że byłeś dziś z nami. Chętnie usłyszymy od Ciebie. Zostaw komentarz poniżej i napisz, czego dziś się nauczyłeś i jak zamierzasz to wykorzystać w swoim życiu. Twoje przemyślenia są dla nas ważne. Dzielenie się nimi daje nam ogromną motywację i radość. Jeśli ten film był pomocny, polub go, zasubskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć więcej treści, które inspirują i wspierają innych. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.